Jedzenie jest niezbędne do przeżycia, prawda? Dobra wiadomość, jeśli jakimś cudem znajdziesz się na środku oceanu, nie umrzesz tam z głodu. Prawie wszystkie ryby słonowodne można jeść na surowo, podobnie jak sushi. Pasożyty nie mogą przetrwać w słonej wodzie, więc ryby te są całkiem bezpieczne do spożycia. Niestety, nie znajdziesz tam sosu sojowego, w którym mógłbyś zanurzyć swoje prowizoryczne sashimi. Nie umrzesz też z głodu w środku lasu. A wnętrze kory sosny, osiki, klonu, wierzby i brzozy jest jadalne. I choć nie jest tak pyszne jak sushi, daje się zjeść. Ponadto zawiera witaminę C. Z igieł sosnowych możesz także przygotować fantastyczną herbatę, która rozgrzeje cię w mroźne zimowe dni. Teraz przejdźmy do złych wieści. Jedzenie śniegu jest wykluczone. I nie chodzi tu o ten podejrzanie żółty rodzaj. Śnieg nie napełni brzucha, ani nie ugasi pragnienia. W rzeczywistości jedzenie go może obniżyć temperaturę ciała. Ponadto organizm będzie potrzebował większej ilości wody do roztopienia śniegu niż ta, którą spożyjesz, przez co będziesz jeszcze bardziej odwodniony. Nawet jeśli szukasz jedzenia we własnej kuchni, nadal może to być dość ryzykowne. Podczas robienia pysznych wypieków trzymaj mąkę z dala od ognia, ponieważ jest to wysoce łatwopalna substancja, która może buchnąć płomieniem w ciągu kilku sekund. Jest trzydzieści pięć razy bardziej łatwopalna niż węgiel, więc upewnij się, że znajduje się w bezpiecznym miejscu. Jest jeszcze jedna wskazówka dotycząca gotowania, którą musisz znać. Jeśli olej się zapali, nie próbuj gasić go wodą, bo to tylko pogorszy sytuację. Zamiast tego, jeśli ogień jest mały, należy zasypać go sodą oczyszczoną, a jeśli jest większy, użyj gaśnicy. Można również przykryć patelnię pokrywką. Tlen wkrótce się wyczerpie, a bez niego ogień nie przetrwa. Wyobraź sobie, że spacerujesz z psem w pobliżu jeziora lub stawu i widzisz w wodzie kangura. Pod żadnym pozorem nie próbuj mu pomóc i trzymaj psa na smyczy. Kangury wchodzą do wody, gdy czują się zagrożone. A kiedy pechowy drapieżnik podąży za nim, kangur może utopić zwierzę. Doniesiono, że wiele psów zostało rannych w ten sposób, więc upewnij się, że twój pies i ty jesteście bezpieczni. Pozostań na brzegu. Wędrówka w dziczy to świetna zabawa, ale w lesie czai się wiele niebezpieczeństw. Założę się, że widziałeś w telewizji ludzi mówiących, aby wyssać jad, jeśli zostałeś ugryziony przez węża. Ale to absolutnie fatalny pomysł. Chodzi o to, że możesz w ten sposób wprowadzić szkodliwe bakterie do rany. Zamiast tego powinieneś się uspokoić, położyć na ziemi, dostosować pozycję tak, aby rana znajdowała się poniżej serca i natychmiast wezwać służby ratunkowe. Lub twoi przyjaciele powinni zabrać cię do szpitala.
W sytuacjach awaryjnych można wzniecić ogień za pomocą okularów do czytania. Ustaw je w kierunku słońca i skieruj na łatwopalny materiał, na przykład wysuszoną trawę. Wkrótce zobaczysz dym. Jeśli okulary nie mają dużego powiększenia, możesz nalać na soczewkę wodę, aby wzmocnić efekt. Nigdy nie uciekaj przed pumą i nie nawiązuj z nią kontaktu wzrokowego. Patrzenie zwierzęciu prosto w oczy sygnalizuje, że jesteś gotowy na wyzwanie. Zamiast tego postaraj się sprawić wrażenie większego. Rozłóż ramiona, wypnij klatkę piersiową i zacznij krzyczeć groźnym tonem. Niebezpieczne owady są wszędzie. Zanim założysz buty, dobrze nimi potrząśnij. Na pewno nie chcesz być ugryziony przez pająka lub skorpiona. Grzechotniki są znane z wchodzenia do śpiworów w gorące letnie dni. Nie można ich za to winić. Każdy chce uciec przed upałem. Zanim więc wskoczysz do śpiwora, upewnij się, że nie ma w nim żadnych ruchliwych stworzeń. Również ognisko pomoże trzymać węże z daleka. Prawdopodobnie widziałeś filmy, w których pszczoły atakują bohaterów, a oni wskakują do wody, aby pozbyć się owadów. Choć może to wyglądać wiarygodnie, rzeczywistość jest zupełnie inna. Pszczoły po prostu poczekają, aż skończy ci się powietrze i będziesz musiał się wynurzyć. To sprytne stworzenia. Jeśli wpadniesz do zamarzniętego jeziora i nie możesz znaleźć wyjścia spod lodu, kieruj się do najciemniejszego miejsca w lodzie. Prawdopodobnie będzie to otwór, przez który wpadłeś. Śnieg i lód odbijają światło i zazwyczaj są znacznie jaśniejsze niż otwór w skorupie. Po wydostaniu się na zewnątrz nie próbuj stawać. Wyślizgnij się z dziury, tak jak robią to foki. Pływanie to świetna zabawa, chyba że wpadłeś do zamarzniętego jeziora, ale prądy morskie mogą również zepsuć zabawę. Jeśli kiedykolwiek znajdziesz się w takiej sytuacji, płyń równolegle do brzegu, aż znajdziesz się poza prądem. Aby odpocząć podczas pływania, wygnij plecy w łuk, aby utrzymać się na powierzchni. Ustaw biodra w pozycji poziomej. Rozluźnij się, nie napinaj mięśni, ściągnij łopatki do siebie i zwolnij napięcie w klatce piersiowej. Pozostań zrelaksowany, aby uzyskać optymalną wydajność i nie panikuj. Jeśli nie umiesz pływać, a nie masz ochoty wydawać pieniędzy na zakup kamizelki ratunkowej, możesz wykorzystać w podobnym celu swoje własne spodnie. Zawiąż je w pasie i nogawkach po napełnieniu materiału powietrzem, załóż je na szyję i gotowe. Mam nadzieję, że twoje spodnie są wodoodporne. Spodnie nie pomogą jednak, jeśli zobaczysz tonącą osobę. Pierwszym odruchem będzie wskoczenie do wody, żeby tego kogoś wyciągnąć, prawda? Ale jeśli nie masz bojki wypornościowej, tonący chwyci cię i wciągnie pod wodę, narażając was oboje na niebezpieczeństwo. Najlepszym rozwiązaniem jest więc rzucenie tej osobie czegoś, co unosi się na wodzie, lub wyciągnięcie jej za pomocą kija lub liny.
Nurkowanie w ciemnej wodzie może być dezorientujące, ponieważ trudno znaleźć drogę na powierzchnię. Wypuszczaj ustami powietrze. Jest ono mniej gęste niż woda i zawsze wypłynie na powierzchnię. Podążaj za tymi pęcherzykami powietrza, a znajdziesz drogę powrotną. W nagłych przypadkach można pić słoną wodę, ale najpierw należy ją czterokrotnie rozcieńczyć, ponieważ woda morska jest czterokrotnie bardziej słona niż płyny ustrojowe. Mówiąc prościej, na jedną szklankę wody morskiej potrzebne będą trzy szklanki słodkiej. Wymieszaj to wszystko razem i możesz bezpiecznie pić. Słona woda zawiera wiele minerałów, które są dla ciebie dobre, ale nigdy nie zastąpi słodkiej wody, więc pij ją tylko wtedy, gdy musisz. Jesteś na plaży, a konkretnie stoisz po kolana w wodzie. Jeśli zauważysz, że woda nagle zaczyna się cofać, powinieneś biec tak szybko, jak to możliwe, do najwyższego punktu, który widzisz, ponieważ może to być oznaką nadchodzącego tsunami. Inne oznaki to drżenie ziemi i głośne dźwięki. Nie jesteś w stu procentach bezpieczny nawet we własnym łóżku. Wyobraź sobie, że śpisz w ciemności, ale budzi cię silny zapach gazu. Nie zapalaj światła. Iskra z włącznika może zapalić gaz i spowodować pożar. Nie używaj żadnej formy oświetlenia, nawet latarka w telefonie może zapalić gaz. Wyobraźmy sobie teraz taką sytuację. Na ulicy podchodzi do ciebie pies pracujący. Możesz chcieć go pogłaskać, ale nie powinieneś tego robić. Nie ruszaj się i nie dotykaj go. Może to robić tylko jego przewodnik. Jeśli nie ma go w pobliżu, a pies próbuje zwrócić twoją uwagę, przewodnik może mieć kłopoty, więc idź za zwierzęciem. Niewykluczone, że uratujesz komuś życie. Nigdy nie publikuj w mediach społecznościowych postów z wyjazdów, gdy nie macie w domu. Złodzieje mogą wykorzystać te informacje do włamania. Powinno to być oczywiste, ale wiele osób ignoruje tę radę. Możesz opublikować zdjęcia z pięknej plaży, którą odwiedziłeś na wakacjach, ale już po powrocie do domu.